Głos zabierze szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, pan generał broni Mieczysław Gocuł.
Panie i panowie porucznicy, wciąż pozostaję pod wrażeniem wykonanej pieśni rycerskiej. Gratuluję. Magnificencjo, panie rektorze, dostojni goście, szanowni rodzice promowanych, żołnierze, pracownicy, podchorążowie Wojskowej Akademii Technicznej, panie i panowie porucznicy. Zawodowa służba wojskowa jest powołaniem i świadomym wyborem. Stawia żołnierza w szczególnej dyspozycyjności wobec ojczyzny, obrony jej niepodległości i bezpieczeństwa, z gotowością poniesienia ofiary życia włącznie. Te słowa zapisane w kodeksie honorowym żołnierza zawodowego Wojska Polskiego będą odtąd określały znaczenie i sens służby promowanych dziś oficerów, absolwentów Wojskowej Akademii Technicznej. Przed chwilą zostaliście, panie i panowie porucznicy, mianowani na pierwszy stopień oficerski. To wielki, odwa- wielki akt oraz ogromne przeżycie nie tylko dla was, ale również dla wszystkich bliskich i społeczności akademickiej. Dzisiejsza promocja jest ukoronowaniem długoletniego procesu nabywania wiedzy i umiejętności. Stawia was, panie i panowie oficerowie, w szczególnej dyspozycyjności wobec Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej, jak również w obowiązku obrony niepodległości oraz bezpieczeństwa państwa z gotowością poniesienia najwyższej ofiary. Od dziś słowa Kodeksu Honorowego Żołnierza Zawodowego Wojska Polskiego będą również dla was swoistym drogowskazem oraz wyznacznikiem rangi i sensu służby. Stawiając się do służby, pamiętajcie, że honor żołnierza to nie tylko postawa i działania, to znajomość prawego człowieka, to również jego godność wypływająca z szacunku do siebie samego. Drodzy absolwenci, w obecnej dobie o powodzeniu na polu walki coraz częściej decyduje umiejętne wykorzystanie zaawansowanych technologicznie systemów uzbrojenia. Nowe technologie wymagają nowej generacji nowych ludzi. To właśnie wy niebawem będziecie tworzyli inżynierską awangardę Wojska Polskiego, potrafiącą sprawnie zarządzać nowoczesnym, nowoczesnymi systemami dowodzenia, uzbrojenia, łączności czy rozpoznania. Pamiętajcie jednak, że na sukces zawodowy nie ma gotowych recept. Służba wojskowa to swoista przygoda, pełna wyzwań i niespodzianek.
Wymaga pełnego oddania sprawie, profesjonalizmu w realizacji zadań oraz stałego doskonalenia kunsztu wojskowego. Akademia dała wam solidne podstawy. Teraz przyszedł czas, aby pokazać, że jesteście gotowi wykorzystać ten kapitał mądrze i odpowiedzialnie. Szanowni Państwo, Wojskowa Akademia Techniczna jest bardzo ważnym centrum eksperckim i analitycznym Wojska Polskiego. Kształcąc najwyższej rangi inżynierów dowódców oraz kadry techniczne, od lat znakomicie wpisuje się w proces modernizacji i budowy profesjonalnych sił zbrojnych. Renoma uczelni daje gwarancję, że promowani oficerowie są znakomicie przygotowanymi wojskowymi specjalistami, jakich potrzebuje Polska. Jesteście najlepszymi z najlepszych. Panie komendancie Magnificencjo, na pana ręce składam podziękowania komendzie, kadrze naukowo-dydaktycznej, żołnierzom oraz pracownikom Wojskowej Akademii Technicznej za organizacyjny i dydaktyczny wysiłek. Dziękuję za wychowanie promowanych dziś oficerów w duchu poszanowania narodowych tradycji i historii. Dziękuję za dobre przygotowanie przyszłej kadry dowódczej i specjalistów wojskowych. Gratuluję dotychczasowych osiągnięć, życzę dalszych sukcesów w obszarze edukacji, badań naukowych i wychowania. Szanowni Państwo, rodzice i bliscy promowanych dziś oficerów. Wasze córki, synowie wybrali trudną, pełną wyrzeczeń, ale jakże ambitną oraz zaszczytną drogę dalszego zawodowego rozwoju. Wiem, że jesteście Państwo z nich dumni. W pełni podzielam tę dumę. Ich decyzja, jest o, jest, jestem o tym przekonany, to w dużej mierze zasługa atmosfery rodzinnego domu. Nie mam wątpliwości, że bez waszych codziennych wysiłków i poświęcenia nasi absolwenci nie byliby dziś w szyku promowanych oficerów Wojska Polskiego. Wszystkim Państwu serdecznie gratuluję i dziękuję. Panie i Panowie porucznicy, gratuluję świeżo zdobytych szlifów oficerskich. Słowa szczególnego uznania kieruję do prymusa rocznika, podporucznika Piotra Turka. Wszystkim życzę, aby wasz codzienny służbowy trud był źródłem satysfakcji i poczucia zawodowego spełnienia. Życzę również, aby zawsze towarzyszyło wam dobre zdrowie, szczęście oraz pomyślność w życiu osobistym. Życzę wam na dalszą karierę zawodową równie udanej pogody jak dziś. Życzę Państwu żołnierskiego szczęścia.
Głos zabierze prymus Wojskowej Akademii Technicznej, podporucznik Piotr Turek.
Panie generale, podporucznik Turek, proszę o pozwolenie zabrania głosu.
Proszę. Szanowni Państwo, pięć lat temu przed grobem nieznanego żołnierza, wypowiadając słowa roty przysięgi wojskowej, staliśmy się żołnierzami wspaniałej uczelni, Wojskowej Akademii Technicznej. Uczestnictwo w wykładach, seminariach, zajęciach laboratoryjnych prowadzonych przez znakomitą kadrę naukowo-dydaktyczną pozwoliło nam na to, aby dzisiaj bez obaw, już jako oficerowie Wojska Polskiego, rozpocząć służbę wojskową. Przez te lata poznawaliśmy tajniki żołnierskiego życia, zarówno w akademii, jak i podczas szkolenia specjalistycznego i poligonowego. Za ogromny trud i poświęcenie włożone w przygotowanie nas do wypełniania misji oficera Wojska Polskiego dziękujemy kadrze naukowo-dydaktycznej i dowódczej. Naszym rodzicom i opiekunom dziękujemy za to, że w chwilach zwątpienia byliście dla nas podporą. Cieszymy się, że dołączyliśmy do grona znakomitych oficerów, absolwentów Wojskowej Akademii Technicznej, wykonujących zadania w różnych rodzajach sił zbrojnych w kraju oraz operacjach poza granicami, niosąc pokój i nadzieję tym, którzy tego potrzebują. Dziękujemy szefowi Sztabu Generalnego za dokonanie aktu promocji na stopień podporucznika Wojska Polskiego. Naszym duszpasterzom dziękujemy za udzielone nam błogosławieństwo. Magnificencjo, rektorze komendancie, proszę przyjąć od nas najserdeczniejsze życzenia w dniu tak ważnym dla każdego oficera. Za to, że mogliśmy studiować pod Pana dowództwem. Dziękujemy za pokazanie nam, jakimi powinniśmy być oficerami. Panie minister, panie generale, drodzy goście, najbliżsi, dziękujemy, że w dniu tak dla nas uroczystym byliście dzisiaj z nami. Dziękuję za uwagę.
Akademia Baczność! Pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Akademia spocznij! Akademia baczność! Do defilady. W ugrupowanie marszowe. Kierunek w prawo, maszerować. Pododdział absolwentów pozostać na miejscu. Akademia spocznij! Pododdział absolwentów. Baczność! Prawo, lewo, zwrot. Na wyznaczone linie. Marsz! Prawo, lewo, zwrot. Proszę rodziców i najbliższych o składanie gratulacji. Pododdział, spocznij!
Gratuluję, gratuluję, gratuluję.
Słuchajcie, te kwiaty są marne, ale wszystkiego najlepszego. Życzę ci wytrwania, wytrwania i, i wszystkiego naj, naj, naj.
Proszę o kończenie składania gratulacji.
Jak on to będzie trzymał przy defiladzie, ciekawe.
Ej, to jest... Olek, poczekaj! Jest, jest, jest.
Tak słabo. Tak, tak, tak.
Szanowni Państwo, prosimy bardzo serdecznie już o opuszczenie placu. Za chwilkę ostatni element dzisiejszej uroczystości, defilada.